Dobra, no to po dwudziestu godzinach płynięcia zostało nam jeszcze jakieś, no, trzy z autobusem, cztery z buta. No i będziemy w połowie.
O, zadowolony?
No chuj.
Małpa! Złaź stąd! Znajdujemy się w miejscu, które się nazywa Cloud nine i jest to takie Władysławowo całej tej wyspy. Najbardziej popularny kierunek turystyczny, w którym pan na wejściu sprzedaje upominki, magnesy. Jest tutaj y, po prostu nieziemsko pięknie, palmy rosną. Raj na ziemi. Ty w ogóle wiesz, gdzie my jedziemy? Nie. Aha. Jędrek jego pierwsze milk and tea. Jest on. Jędryczysko. Nie no, kulowo wyglądasz w tym kasku. Coś do, do, do powiedzenia masz?
Nie.
O, możemy pomachać do randomowych ludzi na ulicy. Hello! Hello! Hello!
Franek, jedziemy? Franek. Franek. Aaaa! Co po niektórych może zdziwić mój ubiór, mój dziwny sposób zakładania kurtki przeciwdeszczowej. Ale jeżeli chcemy się zżyć z lokalsami, musimy funkcjonować tak jak oni. Tak funkcjonują lokalsi. Kurtka z przodu, bo gdybyż była z tyłu, no to, to jaki byłby z niej pożytek? Bo dlaczego ją zakładamy? Jest nam zimno, gdy jedziemy na motorze, wiatr uderza nam w brzuch. Teraz nam nie uderza w brzuch, mamy ochronę. Proszę spojrzeć, no... Nie, dobra, nie będziemy czekać tu na ludzi, yy, ale oni tak robią, tak jeżdżą. Tak? Jakby mieli inaczej, no to byłoby im za gorąco, no. A zmiana biegu! Ale zapierdalamy! Sap! Dobra, włamaliśmy się. Czyli pierwsze za nami. Teraz trzeba zdobyć szczyt. Bieżnik w klapku już nie ten. Co to jest za zabezpieczenie? I się dostaliśmy. Kto grał w Far Cry'a, ten wie. Już jak żeśmy zdobyli punkt widokowy, to tu tą liną zjeżdża się na dół, żeby nie trzeba było znowu złazić tędy. Widoczki poglądane. Całkiem ładnie. Co, chyba czas na nas, co? I tu. Dobra, droga wolna, lecimy.
Dobra jest.
Ten powiedział, że ta, co leci stamtąd woda jest dobra do picia i idzie chyba po szklanki dla nas. Jak zobaczyłem tylko <laughs> garniającego wodę z dachu. Ojciec ziomalka, który poczęstował nas wodą, tu podjechał na motorze. Zatrzymał się, podszedł. Bez słowa.
I zrobił tak. Naprawdę bardzo nam miło. To nasza kima dzisiejsza. Te dwa takie łóżka. Jesteśmy w takim rozwalającym się budynku starym. Tu sobie rozwiesiliśmy pranie. To jest łazienka. Ktoś chyba odgrywał tu scenę z lśnienia, bo całe jest w jakichś dziurach. Eee, nie ma. Tu mamy drugą łazienkę, proszę bardzo. No, jakiś opuszczony dom, jednym słowem, no. Księżniczko, jak się spało?
Mm. No tak średnio w sumie.
Czułeś grzyba?
Czego ja nie czułem. Tyle ludzi współpracowało, żeby postawić to gówno. Pamiętasz, jak ci mówiłem? Stres, adaptacja, regeneracja. Mojego współtowarzysza dopadł ból ucha. Udaliśmy się w tym celu do szpitala, żeby w celu zniwelowania tego, tego bólu. No i dostał takie rekomendacje. No i uszy. <laughs> Patrzcie, to jest napisane. No i nie możemy surfować. Bimbamy sobie w knajpeczce.
Bo co mamy robić?
Co się stało z moją książką? Cała jest mokra.
Bo co miałem zrobić?
Jechaliśmy stopem do portu z zamiarem opuszczenia wyspy i po drodze zauważyliśmy ciekawą atrakcję walki kogutów. Idziemy za właśnie sprawdzić.
Ale tu jest głośno. Dawaj na górę.
Chodzimy po tym mieście od pokoju do wynajęcia do pokoju do wynajęcia. W każdym miejscu spotykając się tylko ze smutnym kiwaniem głowy w stronę zaprzeczającą, że tak, o, o, tak. No i ruszamy dalej niczym Józef i Maryja. Yy, skończy się pewnie na szopce.